Witaj!
W dzisiejszym nagraniu prezentujemy drugą część relacji Williama, który trzykrotnie przeżył doświadczenie bliskie śmierci. Oto fragment komentarza Williama odnośnie do tego, jak Bóg postrzega kogoś, kto zmuszony jest zabić w obronie swojego państwa. To pytanie można przenieść na każdego, kto musi odebrać życie innej osoby w obronie swojego kraju, o sposobu życia i osobistych przekonań. Podczas mojego pobytu po drugiej stronie i przeglądania mojego życia miałem również inne pytania dotyczące wielu różnych spraw. Jedno z nich dotyczyło zabijania innych. Dyskutowano również o Adolfie Hitlerze i innych, którzy są częścią naszej historii. Pokazano mi, że każdy z nas, włącznie z Hitlerem, został poinformowany o naszej misji na tej ziemi. Widzieliśmy wszystko, co miało się wydarzyć w naszym życiu. Jednakże pokazano nam też różne ścieżki, które mogliśmy obrać. Żadna z tych ścieżek nie jest przesądzona. Jedno jest pewne, niezależnie od tego, czy przychodzimy na tę ziemię jako biali, ciemnoskórzy, Azjaci, Meksykanie, chrześcijanie, Żydzi, katolicy, muzułmanie, hinduiści czy buddyści, jesteśmy świadomi, że mogą nadejść czasy, kiedy będziemy musieli bronić naszego sposobu życia i naszych osobistych przekonań, nawet kosztem życia innego człowieka. To jest nasza wolna wola. Wiemy również, że będąc tutaj możemy zostać wezwani do spełnienia naszego obowiązku jako obywateli, aby chronić i bronić danego sposobu życia. W kwestii osądzania, Bóg nie osądza w taki sposób, jak uczyniło to wiele religii, wprowadzając ludzi w poczucie winy. Mam tu na myśli winę za spojrzenie na kobietę czy mężczyznę, za wypicie drinka, palenie i tak dalej. Jak wcześniej wspomniałem o Adolfie Hitlerze, nasze podręczniki historyczne uczą nienawiści. Według nich powinniśmy kontynuować nienawidzenie tego człowieka za to, co zrobił i za to, co nakazał. Dlaczego nie możemy spojrzeć na to z innej perspektywy, co ten człowiek nas nauczył? Przesłanie Hitlera jest takie, że jeśli my, ludzkość, nie będziemy uważać na to, co robimy i jak się zachowujemy, to tak nisko może sięgnąć ludzkość. Jego działania i ci, którzy podążali za jego rozkazami, próbowali wyeliminować całą rzeszę ludzi po prostu dlatego, że była inna niż oni. Z tego powodu, biorąc pod uwagę tę lekcję, spójrzmy na odpowiednią reakcję, do której zostali wezwani amerykańscy żołnierze. U S A próbowało zatrzymać nie tylko zagrożenie dla sposobu życia, ale zagrożenie dla całego życia. Kluczem jest zrozumienie, że niezależnie od wybranego sposobu życia, wszyscy jesteśmy dziećmi Boga. Mamy tylko różne punkty widzenia i to jest w porządku.
Jeśli chodzi o incydent z jedenastego września, moje zdanie na ten temat jest takie, że ci, którzy przeżyli, nie byli przeznaczeni do śmierci tego dnia. Ci, którzy zginęli, wybrali ten dzień i czas. Dlaczego? Jaki mógłby być powód? Nasz naród i wszystkie narody od dawna zdają sobie sprawę, że jednostki terroryzują nasze sposoby życia. Tak jak wymagało to ponad sześć milionów osób, które zginęły w obozach koncentracyjnych z rąk nazistów, potrzebowało to tylu osób, aby wywrzeć wystarczająco silny wpływ, aby nas obudzić, nie tylko U S A, ale cały świat. Tak samo jest z jedenastego września. Oczywiście mieliśmy drobne bombardowania tutaj i strzelaniny tam, ale potrzebne było coś tak dramatycznego, aby wywrzeć wpływ i abyśmy zrozumieli, że to już wystarczy. Na zakończenie drugiej wojny światowej zajęło kilka lat, aby pomóc niemieckiemu narodowi zrozumieć punkt widzenia Hitlera. Zrozumieli, że Żydzi to nie było zagrożenie dla Niemiec, ale było to zagrożenie dla punktu widzenia Hitlera. To samo dotyczy Bin Ladena. Mam wielu przyjaciół, którzy są muzułmanami i którzy nie podzielają poglądów Al-Kaidy czy Bin Ladena. Wiele religii wierzy, że są jedyną prawdziwą religią na tej ziemi. Podobnie myślą ci konkretni muzułmanie. Od momentu moich trzech doświadczeń bliskich śmierci moje zdanie drastycznie się zmieniło. Religia, wszystkie religie zostały stworzone przez człowieka, a to człowiek napisał i stworzył prawa, które rządzą tym, co powinniście czuć, co robić i co myśleć. Bóg to żadna religia. On to po prostu Bóg. On to wielki jestem i to wszystko. Jesteśmy częścią wielkiego jestem. To się nigdy nie zmieni. Nie ma znaczenia, pod jakim imieniem On występuje, On nadal jest Bogiem. Gdy ludzkość zrozumie, że aby zatrzymać całe to szaleństwo, po prostu musimy zdać sobie sprawę, że Bóg to Bóg i że wszyscy dosłownie jesteśmy częścią Boga. Nasze ludzkie ciała mogą być częścią naszych rodziców z całym ich pokoleniem, ale nasz duch ma tylko jedno pokolenie. Ty jako wieczne dziecko Boga. Gdy ludzkość zrozumie ciągłość duszy, zda sobie również sprawę, że już nie musimy zmuszać innych do zmiany indywidualnych punktów widzenia, ponieważ to nie będzie miało znaczenia. Osoby będą akceptowane za to, kim są. W końcu nie będzie już więcej zabijania, nie będzie więcej chorób i możliwe, że nie będzie więcej umierania. Jednak umieranie to tylko odrodzenie, kolejne przejście z tej egzystencji z powrotem do egzystencji, z której przyszliśmy. Bóg nie będzie osądzał tych, którzy musieli odebrać życie, aby bronić siebie czy swojego kraju.
Jeśli osoba odczuwa winę za swoje działanie, to jest to jej własne osądzanie siebie. Zanim zakończę, pozwólcie, że spróbuję podzielić się małą częścią mojego doświadczenia śmierci klinicznej. Gdy przechodziłem przez tunel, mogłem wyczuwać duchy, które były w cieniach poza tunelem światła. Czułem ich mękę, strach, winę i wstyd, który odczuwali. Zapytałem moich opiekunów, jak Bóg mógł potępić te duchy do tego świata. Powiedziano mi, że to nie Bóg umieścił ich tam, oni sami się tam umieścili. Zapytałem, co to znaczy. Tak wiele razy religie uczą, że działania i słowa mogą dopuścić lub powstrzymać osobę przed wejściem w obecność Boga. Tego rodzaju nauczanie uczy poczucia winy i wstydu. Na przykład, jeśli powiesz słowa cholera, do diabła lub piekło, ta dusza nie będzie godna stanąć w obecności Boga. Jeśli osoba zdecyduje się żyć innym stylem życia niż norma, wiele religii wykluczy członka z grupy, obciążając go winą i wstydem. Gdy stanąłem w obecności mojego Stwórcy, zrobiłem w życiu rzeczy, które nie były normą, ale nie czułem za nie wstydu. Czułem się tylko kochany. Gdy tam byłem, miałem możliwość zobaczenia czterech starych przyjaciół, których miałem na tej ziemi. Wszyscy ci przyjaciele zginęli w wypadku samochodowym po tym, jak zostali potrąceni przez pijanego kierowcę. Niektórzy mogliby pomyśleć, że to nie było w porządku, ponieważ zostali niewinnie zabici. Pijany kierowca również zginął. Jednak on również tam był. Dlaczego? Ponieważ chłopcy wybaczyli mu za jego czyny. Wszyscy pięciu z nich wiedziało i zgodziło się, że ich misje na tej ziemi zakończyły się tamtej nocy. Och, też zapomniałem wspomnieć, że czwórka moich przyjaciół w ogóle nie powinna być w niebie, ponieważ religia potępiła ich na piekło. Wszyscy czterej na tej ziemi byli gejami. Nie czuli wstydu ani winy za swój sposób życia. Społeczeństwo czuło wstyd i winę. To byli wspaniali faceci, nigdy nie skrzywdzili innego człowieka. Trzech z nich miało nawet młodsze rodzeństwo i ani razu ich nie molestowali, ani nie splugawili. W rzeczywistości chronili ich aż do dnia ich śmierci. Kiedy przechodzimy na tamtą stronę, kiedy Jezus poszedł do tych w więzieniu, mówił o tych, którzy byli w cieniu. Ci, którzy przez swoje poczucie winy i wstydu czuli się niegodni i niezdolni do bycia kochanymi przez Boga. To są ci, którym mamy pomóc. Nauczać tych, którzy pozostają udręczeni w cieniu, aby się obudzili i zrozumieli, że ich męki były niepotrzebne. Bóg jest czystą miłością. Doświadczenia, które te dusze miały na ziemi, były tylko tym doświadczeniem i częścią ich misji.
Kiedy nauczą się pozbyć poczucia winy i wstydu, powrócą z powrotem do światła. Tak kończy się druga część relacji Williama. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu.